Odkrywając wolność. Podcast, w którym z wolnościowej perspektywy patrzymy na gospodarkę i politykę. Zapraszam, Marcin Zieliński, Forum Obywatelskiego Rozwoju.
Mamy świetną wiadomość. Forum Obywatelskiego Rozwoju zostało organizacją pożytku publicznego. Oznacza to, że od tego roku, rozliczając swój PIT, możesz przekazać nam 1,5% podatku i tym samym wesprzeć nasze działania na rzecz wolności, państwa prawa i rozwoju. Działamy wyłącznie dzięki darowiznom osób takich jak ty, wierzących w ideę wolności i praworządności. Dołącz do tego grona i przetransformuj 1,5% swojego podatku w więcej wolności. Jak to zrobić? Wpisz w swoim zeznaniu podatkowym numer KRS Fundacji FOR 0000277658.
Dzień dobry. Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Odkrywając Wolność. Dzisiaj razem z Piotrem Olińskim, analitykiem prawnym FOR, zapraszamy Was do wysłuchania naszej rozmowy na temat niezależności regulatorów w Polsce, takich jak na przykład Urząd Regulacji Energetyki, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czy też Urząd Komunikacji Elektronicznej. Porozmawiamy o tym, dlaczego bycie prezesem takiego urzędu dla wielu, co zaskakujące, nie jest atrakcyjnym stanowiskiem pracy oraz w jaki sposób politycy mogą wpływać na decyzje takich urzędów. Cześć Piotr.
Cześć.
Ja dodam, że Piotr jest autorem komunikatu FOR pod tytułem Niedofinansowani regulatorzy – zagrożenie dla niezależności. Zachęcamy więc do zapoznania się z jego treścią. Oczywiście link do tego komunikatu załączymy w opisie tego odcinka. Piotr, od 24 lipca 2024 roku Urząd Regulacji Energetyki nie ma swojego prezesa. Pełni tam obowiązki poprzedni prezes. Jest to Rafał Gawin, ale jego kadencja właśnie w lipcu się skończyła. I na czym polega problem? Dlaczego od tak dawna nie udało się wyłonić nowego kandydata na to stanowisko?
No, problem jest w gruncie rzeczy bardzo prosty, bo nie ma kandydatów, a przynajmniej nie ma kompetentnych kandydatów. Wiemy, że rozpisano rzeczywiście zgodnie z obecnymi przepisami w lipcu konkurs i zgodnie z doniesieniami medialnymi zgłosiła się tam bodaj jedna osoba nieszczególnie spełniająca wymogi stawiane na tego typu urząd, w związku z czym Rafał Gawin piastuje urząd prezesa Urzędu Regulacji Energetyki nadal, mimo że jego kadencja w tym lipcu upłynęła. Wchodzi tutaj taka norma przejściowa z artykułu 21 ustęp 2 Prawa energetycznego. I w zasadzie można było coś usłyszeć na ten temat w mediach branżowych. Przedstawiciele rządu zapewniali, że na pewno nowy konkurs rozpiszą, na pewno znajdą wykwalifikowaną osobę, ale temat tak w zasadzie ucichł.
No i już niedługo minie rok od tej sytuacji takiego prowizorycznego regulatora w obszarze energetyki. I sytuacja ta zwróciła moją uwagę, bo jest to bardzo dobry przyczynek do porozmawiania o problemie, z którym mamy do czynienia od dłuższego czasu i problem ten, jak widać, narasta. Jest to problem niedostatecznego finansowania organów regulacyjnych. Wiemy również z doniesień medialnych, że już te 5 lat temu, kiedy wybierano Rafała Gawina, też ta liczba kandydatów była wyraźnie mniejsza. I wiemy też, i to wiemy już wręcz urzędowo, że sam Urząd Regulacji Energetyki od wielu lat zwraca uwagę, że nie dostaje dostatecznego finansowania na swoje zadania. Sytuacja taka w zasadzie powinna rząd skłaniać do bardzo fundamentalnego przemyślenia swoich priorytetów, bowiem sytuacja paraliżu organu regulacyjnego o tej randze jak prezes Urzędu Regulacji Energetyki jest czymś, co naprawdę dałoby się we znaki każdemu pojedynczemu Polakowi, pod warunkiem, że odbiera on prąd w swoim domu. Zakładam, że mówimy jednak o bardzo miażdżącej większości w tym wypadku. Ale zacznijmy może od początku, bo tutaj wydaje się, że mówimy o temacie takim technicznym i nadal chyba w debacie publicznej nieszczególnie rozpoznanym, czyli o niezależności organów regulacyjnych. Więc może parę słów na początek, czym są organy regulacyjne. To jest specyficzna kategoria organów administracji publicznej, która reguluje dane sektory w drodze decyzji administracyjnych w oparciu o określone ustawy. Cechą charakterystyczną tego typu organów, do których zalicza się prezes Urzędu Regulacji Energetyki, prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, ale także na przykład prezes Urzędu Transportu Kolejowego. Niektórzy doliczają tu prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego, acz on tych kompetencji ma znacznie mniej. Jest bardzo szeroki zakres władzy dyskrecjonalnej. To znaczy, mówiąc po ludzku, taki organ, konkretyzując dane przepisy, ma bardzo znaczące przestrzenie, jak może oddziaływać na podmiot. Jest nawet taki przepis, który był w starym prawie telekomunikacyjnym, teraz mamy nową ustawę Prawo komunikacji elektronicznej, on też został przeniesiony, który stanowi wręcz, cytując go mniej więcej z pamięci, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej może nałożyć inne niż wymienione wyżej obowiązki na dostawcę niezbędne dla zapewnienia bezpieczeństwa państwa. Więc są to organy bardzo też kluczowe dla gospodarki rynkowej, no bo wyobraźmy sobie, co by było, gdyby nie było prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. To pierwszym takim problemem na pewno byłyby masowe zgłaszanie skarg i petycji do ustawodawcy, do rządu od ludzi, którzy nie są w stanie uzyskać przyłączenia do sieci i wyegzekwować obowiązku przyłączeniowego, bo to jest tak w praktyce najczęstsza kategoria postępowań Również spółki, no przede wszystkim państwowe z natury tego sektora, miałyby w zasadzie kompletnie wolną rękę, jeśli chodzi o kształtowanie cen. To jest rozwiązanie, na które się nie zdecydowaliśmy. Te ceny nadal są ustalane w postępowaniu taryfowym przez prezesa URE, także działania prezesa URE, każdy z nas ich efekty widzi na rachunku, który dostaje za prąd. Jest to bardzo bezpośrednio widoczne. Co by było, gdyby nie było prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów? No myślę, że też wszyscy bardzo by się zdziwili, jak zaczęłaby wyglądać gospodarka, gdyby nagle poszczególne branże zaczęły organizować się w kartele, wykluczać konkurentów, nikt tej konkurencji by nie pilnował. Także są to bardzo kluczowe w gospodarce rynkowej, a zwłaszcza w tym modelu, który mamy w Konstytucji, czyli społecznej gospodarce rynkowej, organy. I z racji na ten szeroki zakres władzy, to też były takie organy, których niezależność bardzo starał się zagwarantować ustawodawca unijny. W czasach, kiedy nie było to zagwarantowane, ta niezależność wyglądała bardzo burzliwie. To znaczy, to widzimy na przykładzie prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, którego w 2000 roku wyposażono w pięcioletnią kadencję. Tę kadencję usunięto w roku 2006, w roku 2007 ona wróciła, ale tylko na kilka miesięcy. W 2009 roku wprowadzono znowu rozwiązanie wyboru prezesa poprzez konkurs, ale już bez kadencji. No i były takie spekulacje, na przykład kiedy odwoływano w 2014 roku Małgorzatę Krasnodębską-Tomkiel, czy jej odwołanie przez premiera, aby nie ma związku z faktem, że nie wyraziła zgody na wówczas ważną dla rządu koncentrację w sektorze energetycznym. Nie wiemy, czy tak było, ale wiemy na pewno, że od strony faktycznej premier miał taką możliwość. W przypadku prezesa UOKiK ten okres bojów o kadencyjność w zasadzie mamy za sobą wraz z dyrektywą 2019/1, tak zwaną dyrektywą ECN+, po prostu wprost wprowadzono wymóg niezależności organu ochrony konkurencji i w 2023 roku, kilka lat po terminie na transpozycję tej dyrektywy, ustawodawca krajowy wdrożył też takie przepisy do porządku krajowego. W przypadku organu regulacji energetyki to jest 2013 rok i wdrożenie do polskiego porządku prawnego dyrektyw gazowej i elektrycznej, które po pierwsze wymuszały utworzenie takiego organu, on jednakowoż w Polsce już istniał wcześniej, a po drugie zapewnienie mu niezależności, zapewnienie mu odpowiedniej kadencji wynoszącej od 5 do 7 lat, zapewnienie odpowiednich środków budżetowych, kadrowych. No i właśnie mam wrażenie, że wraz z tymi dyrektywami unijnymi pewien etap dyskusji na ten temat został zamknięty, to znaczy etap dotyczący kadencyjności, na którym tradycyjnie się koncentrowaliśmy, dyskutując o tym, jak nasi słuchacze poszukają na stronie foru, to w starszych analizach sprzed paru lat też głównie na tym wątku się skupialiśmy. Ale okazuje się, że to jeszcze nie wszystko, bo mamy właśnie ten wymiar też budżetowy, organizacyjny, który stał się bardzo głośny. Mamy też wymiar na przykład statutowy, to znaczy statuty tych organów są nadawane bardzo często przez ministrów albo przez premiera i tutaj nie mieliśmy do czynienia z żadnymi spięciami, ale potencjalnie również jestem sobie w stanie wyobrazić, że taki złośliwy minister, któremu na przykład nie podoba się kara nałożona na państwową spółkę, zdezorganizuje pracę organu. Mamy natomiast znaczący problem budżetowy, przede wszystkim w Urzędzie Regulacji Energetyki.
Okej, no to może żeby to dobrze wybrzmiało, jeśli chodzi o niezależność właśnie takich urzędów regulacyjnych, no to ważnym czynnikiem jest budżet tego organu regulacyjnego. Ma on istotny wpływ właśnie na tę niezależność, niedofinansowanie, ograniczanie budżetu może być formą wywierania nacisku ze strony polityków i wpływania na decyzje. I czy mógłbyś właśnie przybliżyć naszym słuchaczom ten problem? Bo z tego, co wiem i wiem też z twojego komunikatu, nie dotyczy on tylko Urzędu Regulacji Energetyki, ale też innych urzędów.
Tak, tutaj badacze, bardziej nawet politolodzy niż prawnicy, którzy się zajmowali tą kwestią niezależności organów regulacyjnych, wyróżniają kilka takich wymiarów niezależności. Jeden to jest oczywiście niezależność samego piastuna organu, osoby, która sprawuje dany organ, tego jak wygląda jej kadencja, jakie są gwarancje jej nieusuwalności. Jest sfera wykonywania kompetencji organu, czy ten organ wykonuje kompetencje samodzielnie, czy jego decyzje mogą być na przykład cofnięte przez organ rządowy. I jest też ten wymiar organizacyjny i wymiar finansowy, czyli to, czy organ ma po prostu wystarczający budżet, czy ma wystarczającą ilość pracowników, żeby być w stanie realizować swoje kompetencje. I jest też pewnym zjawiskiem, które poznaliśmy wraz z tą populistyczną falą, która dotyczy nie tylko Polski, ale też całego Zachodu, że jest jedną z takich bardziej, powiedziałbym w pewien sposób nawet perfidnych metod ograniczania wpływów i możliwości działania nielubianych przez władze organów. To jest na pewno redukowanie ich budżetu i były takie próby na przykład w odniesieniu do Rzecznika Praw Obywatelskich za czasów Prawa i Sprawiedliwości, ale w zasadzie to co się dzieje obecnie w Stanach Zjednoczonych z Donaldem Trumpem, z Elonem Muskiem, no to też przecież ma wymiar takiej ideologicznej walki z tym, co rzeczeni panowie nazywają deep state'em, czyli de facto demolowaniem administracji federalnej, jak widzimy w bardzo nieskoordynowany, nieuporządkowany sposób. I teraz nie chodzi mi o to, żeby powiedzieć, że my mamy do czynienia z jakimś przemyślanym atakiem na organy regulacyjne, nic absolutnie na to nie wskazuje. Natomiast niesamowicie wiele wskazuje na nieprzemyślenie decyzji i nieskoordynowanie decyzji i de facto faktyczne zagrożenie trochę dla funkcjonowania tych organów w wyniku pewnej niefrasobliwości ustawodawcy. To znaczy Urząd Regulacji Energetyki sam alarmował od lat, że te budżety są za małe, że nie idą w ślad za zadaniami. Przyszedł rok 2022 Kiedy w związku z wojną na Ukrainie tych kompetencji znacząco pomnożono w związku ze wstrząsami na rynku energetycznym i organ sam się o to <laughs> wielokrotnie dopominał, że mimo nawet wykazywania konieczności zapewnienia takich środków w ocenie skutków regulacji, te środki za tym nie szły. Organ szacuje, że jemu przyrosło o 40% zadań w tamtym roku. Następny rok to jest znowu kilkadziesiąt zadań i mamy pewien finał tej sytuacji w postaci tego, że nie jesteśmy w stanie po prostu wyłonić regulatora. No, wydaje mi się, że nie trzeba wielkiej dedukcji, żeby wyobrazić sobie, dlaczego nie jesteśmy w stanie wyłonić. I myślę, że nie chcę być czarnowidzem, ale możemy być bardzo blisko zaprzepaszczenia jednak pewnego sukcesu instytucjonalnego, jakim było ustanowienie w Polsce profesjonalnych i niezależnych organów regulacyjnych. Jeśli to będą organy niedofinansowane, jeśli to będą organy przecież w wysoce konkurencyjnych branżach o wielu wysokopłatnych stanowiskach będą oferować w zasadzie głodowe stawki, to nie ma co oczekiwać, że będziemy mieli tam świetnych specjalistów, którzy później będą wygrywać spory sądowe z podmiotami, które regulują. Podobną dynamikę, chociaż tu jest to znacznie bardziej dyskusyjne, wydaje się, że można zaobserwować w przypadku Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Tam ten budżet szedł jednak w górę bardziej znacząco, on też był większy w przypadku prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, ale mamy taką dyskusję bardziej w akademii, czy nie mamy do czynienia z pewnego rodzaju wypłukiwaniem się tych oryginalnych kompetencji organów poprzez dodawanie co chwila nowych. To jest oczywiście cała sfera konsumencka, ale to jest rok 96 i trochę prehistoria, no ale w ostatnich latach to po 2015 roku to są choćby obszary nadużywania przewagi kontraktowej na rynkach rolno-spożywczych, to jest kwestia zatorów płatniczych, za zatorami akurat z tego sobie poszedł osobny departament i rzeczywiście też budżet, to jest kwestia kontroli niektórych inwestycji. Jest taki ciekawy przykład, który przytacza w swojej książce Populism and Antitrust profesor Maciej Bernat i on dotyczy delegatury UOKiK-u w Bydgoszczy, która słynęła z wykrywania nadużyć pozycji dominującej, z dużej aktywności w tej sferze. I ponieważ ta delegatura została przede wszystkim obciążona tymi kompetencjami w zakresie rynków rolno-spożywczych, to widać bardzo drastyczny spadek tych decyzji o nadużywaniu pozycji dominującej. I rzeczywiście jak się spojrzy na stronę UOKiK-u, to w ostatnich kilku latach my mamy ledwo dwie decyzje. To znaczy to jest decyzja w sprawie Poczty Polskiej z roku 2021 i decyzja w sprawie Allegro z roku 2022. Rzeczywiście jest faktem, że są to decyzje znaczące, zwłaszcza w przypadku Allegro to jest kilkusetstronicowa, olbrzymia decyzja którą trudno porównywać z decyzjami dotyczącymi parafii czy przedsiębiorstw wodno-kanalizacyjnych, które tego typu sprzeczne z prawem konkurencji postanowienia wprost wpisywały do regulaminów w latach 2000. Natomiast ten spadek wydaje się, że jest jednak rzeczywistym fenomenem, choć tutaj sam urząd tego nie przyznaje, jest to natomiast obserwowalne. Podobnie w obszarze kontroli niektórych inwestycji widzimy, że tutaj organ mimo wyposażenia w taką kompetencję nie wydał żadnego sprzeciwu. Tych postępowań jest kilka do kilkunastu rocznie, mało które przechodzą do drugiej fazy. Sprzeciwu nigdy nie wydano, więc też ta aktywność jest bardzo mała. Tu jest to oczywiście pewna spekulacja, natomiast wydaje się, że też jest to bardzo związane z zasobami, które są tam po prostu przydzielone. No jest, myślę, smutną konkluzją, kiedy spojrzymy na dane ze sprawozdań ministra finansów z wykonania budżetu państwowego i porównamy rubrykę wykonanych wydatków, kiedy zobaczymy, że Instytut Pamięci Narodowej, co bardzo mnie uderzyło i dlatego też zdecydowałem się wykorzystać tego typu porównanie, że Instytut Pamięci Narodowej ma większy budżet niż prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, prezes Urzędu Regulacji Energetyki i prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej razem wzięci.
No właśnie.
Ja nawet przeglądałem nowelizację ustawy o IPN, tam doszły pewne kompetencje w zakresie archiwaliów, pewne kompetencje w zakresie prowadzenia muzeum dotyczącego żołnierzy wyklętych. Natomiast ta dysproporcja jest gigantyczna. W 2023 roku to IPN miał 538 milionów, budżetu UOKiK 136, URA 71. Więc jest to, myślę, pytanie, z którym <laughs> należałoby chyba słuchaczy zostawić. Jak właściwie państwo kształtuje swoje priorytety, jeśli w sytuacji, w której nie jesteśmy w stanie wyłonić regulatora do spraw rynku energetycznego, gdzie, tak jak mówiłem, te konsekwencje niedofinansowania mogą być ultrapoważne, rozlokowuje swoje priorytety budżetowe w taki, a nie inny sposób.
W takim razie w jaki sposób można zwiększyć tę niezależność tych regulatorów w Polsce? No, oczywiście przeznaczyć większy budżet na poszczególne urzędy. Co jeszcze?
O, to moglibyśmy bardzo długo dyskutować. Na pewno wydaje mi się dobrą zasadą, żeby organy regulacyjne same sobie nadawały statuty. Myślę, że nie ma co się obawiać jakiejś przesadnej autonomii. Te statuty i tak będą musiały być nadawane w ramach prawa i w uwzględnieniach istniejącego budżetu, a jest to, co by nie mówić, akt prawa wewnętrznego. Dobrze by było, gdyby też wiceprezesi i dyrektorzy generalni byli wszyscy powoływani przez organ. To jest, zdaje się, nadal jeszcze nie wszędzie reguła. I można się zastanowić, ale tutaj otwieramy dyskusję, która przynajmniej w przypadku UOKiK-u i tak musi być przesunięta na rok 2028 ze względu na trwającą 5 lat kadencję prezesa.
Czy niezależności służy monokratyczność organu? To znaczy, czy niezależności służy ustrój, w którym organ piastuje rzeczywiście jedna osoba, jeden prezes? To wcale nie jest reguła w krajach europejskich. Wręcz, jak dobrze pamiętam, organy kolegialne są nieco bardziej rozprzestrzenione. Mamy na przykład taki klasycznym modelem kolegialnym jest po prostu jakiś zarząd, który wydaje decyzję, ale bardzo ciekawy jest też model niemiecki, który jest zrealizowany w przypadku Bundeskartellamtu, który w zasadzie pod kątem swojej organizacji przypomina bardziej sąd. To znaczy jest prezes Bundeskartellamtu, który nie jest organem merytorycznym, który nadzoruje całość organizacyjnie i oczywiście wyodrębnia pewne wydziały, natomiast podmiotami, które wydają decyzje, są kilkuosobowe tak zwane wydziały orzecznicze, które są niezależne i na które również prezes nie może wpływać. Więc pytanie, czy to nie sprzyjałoby niezależności, bo patrząc na historię organów regulacyjnych w Polsce, to myślę, że to na UOKiK-u znowuż bardzo dobrze widać, że w praktyce prezes organu w warunkach braku kadencji zmieniał się zazwyczaj w przeciągu kilku miesięcy od zmiany władzy politycznej, więc widzimy jednak jakieś powiązanie.
Dobrze, no to mam nadzieję, że i ten podcast, i twój komunikat jednak przyczynią się do otwarcia takiej dyskusji publicznej na temat właśnie niezależności polskich regulatorów, bo myślę, że jest to temat kluczowy, zwłaszcza w czasach, w których obecnie żyjemy. Piotr, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Jeszcze raz zachęcam do sięgnięcia do komunikatu Piotra. Oczywiście link załączymy w opisie. No i zapraszam Was do słuchania również naszego drugiego podcastu Wolna Rozmowa oraz do subskrybowania obu podcastów na YouTube, Spotify i Apple Podcasts. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie swój komentarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.